A właśnie zobaczycie, że kiedyś znajdę swój ideał. Jest to dziewczyna, która szuka swojego ideału. Można myśleć na początku, że szuka ideału mężczyzny, <laughs> a tymczasem szuka po prostu ideału dla siebie, ideału piękna, ideału wygody.
Ach, ideał, śmideał, znajdziemy ci jakiś na szybko.
Ale ja nie chcę jakiegoś. Chcę znaleźć swój ideał. Zobaczycie. Hej, czekaj! Poczekaj! A, dokąd zwiałeś ty mały? Czekaj tylko, aż cię znajdę. Każda z nas jest inna, każda ma swoją figurę, swoją wyjątkową figurę, swoje wyjątkowe kształty, dlatego też musimy mieć swój wyjątkowy biustonosz dobrany specjalnie, specjalnie pod nas po prostu, bo rzeczywiście się bardzo często zdarzało, że dziewczyny miały po prostu nieodpowiednio dobrane. Ja sama zresztą jak mierzę różne, to widzę, w którym jest lepiej, a w którym jest gorzej i jeden wydaje się, że może właściwie dobrze leży, bo mój rozmiar, ale coś jest nie tak, no. Więc trzeba szukać.
Tyle wokół masz możliwości, każdy z nich może wnet być twój. Możesz wziąć sobie, który tylko chcesz. Tyle wokół masz możliwości, każdy toczy o ciebie bój.
Kochane, wy nie rozumiecie mnie.
Ja znaleźć chcę ideał, swój ideał, ten, który da mi to, co żaden wcześniej nie dał. Ten, z którym uczuć znajdę moc, ten, co utuli mnie przez noc. Serduszko drży i szepcze mi, znajdź swój ideał.
Moja bielizna musi być przepiękna. <laughs> Musi być przepiękna, wygodna i ja lubię mieć w każdych kolorach, żeby mieć po prostu pod każdy strój.
Swój ideał, swój ideał.
Lubię zmieniać się i lubię zmieniać stroje. Czasem się lubię ubrać hipisowsko, czasem lubię wyglądać nowocześnie, czasem elegancko, prosto, czasem po prostu na sportowo. Także to wszystko zależy od mojego humoru, od dnia, od okazji i od atmosfery.
Możesz skupić każdy wzrok, czując tak wygodnie się.
Musi ten biust dobrze wyglądać, jeżeli chodzi o całość figury. Bo są na przykład biustonosze, które robią coś takiego okrągły, ładny, proporcjonalny do całości. Także i przede wszystkim wygodny, nie można nigdzie uwierać. Myślę, że trzeba się spytać pani, która tam obsługuje.
Nie sprawi, że duszno mi jest, nie będę wreszcie czuć się źle. Niemalże cud to, jak uda mi się znaleźć.
Ja przyznam, że najbardziej lubię staniki z delikatnym push-upem, ale ostatnio właśnie odkryłam w Triumfie linię Amourette, która nie ma w ogóle zero push-upu, jest bardzo delikatna, a biust idealnie się w tym układa i jest bardzo wygodny, także jestem zachwycona <laughs> i polecam. Znalazłam go.